Khvicha Kvaratskhelia, do niedawna największa gwiazda Napoli o wartości rynkowej na poziomie osiemdziesięciu pięciu milionów euro. W barwach klubu z Neapolu rozegrał łącznie sto siedem meczów, strzelił trzydzieści goli i zaliczył dwadzieścia dziewięć asyst. W sezonie dwa tysiące dwudziestego drugim dwa tysiące dwudziestego trzecim zdobył z drużyną to upragnione Scudetto i został wybrany piłkarzem sezonu. To było pierwsze mistrzostwo Włoch dla klubu z Neapolu od sezonu tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, gdy w barwach Napoli występował jeszcze legendarny Diego Maradona. Więcej niż piłkarz, prawdziwy bóg futbolu. Nic więc dziwnego, że kibice zaczęli też nosić na rękach Gruzina, znanego zresztą pod pseudonimem Kvaradona. Maradona jest bogiem Napoli, bycie porównywanym do niego jest miłe. Oczywiście ja do niego się nie porównuję, ponieważ to jeden z najlepszych piłkarzy w historii. Jestem jednak niesamowicie dumny, że kibice nazywają mnie Kwaradoną. To dużo dla mnie znaczy. Kibice Napoli są naprawdę fantastyczni, tak bardzo kochają futbol. Jestem dumny z tego, że tak dobrze mnie traktują. Opowiadał na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku gruziński pomocnik. Kvaratskhelia wzbudzał zainteresowanie wielkich klubów, tych największych, większych od Napoli, a to Gruzina łączyło się z Barceloną, a to z Realem, a to z którymś z klubów Premier League. Ostatecznie cały czas w Napoli zostawał i grał dalej. Do czasu. Wraz z początkiem dwa tysiące dwudziestego piątego roku w zimowym okienku zaczęło się wokół gwiazdy z Gruzji robić naprawdę gorąco. Na tyle gorąco, że dosłownie zaczęło wrzeć. Poprosił, żeby go sprzedano. Rozmawiałem z zawodnikiem i on mi to potwierdził, powiedział Antonio Conte. To wywołało w Neapolu prawdziwą burzę. A gdy okazało się, że nowym klubem Gruzina zostanie pompowane za katarskie pieniądze P S G, no to momentalnie Kvaratskhelia spadł z tego kibicowskiego piedestału. Wielu fanów Napoli odwróciło się od swojego idola. Inni wybrali jeszcze bardziej radykalną drogę, jak ten kibic, którego nagranie stało się wiralem. Facet postanowił umieścić tekturowego Kvaratskhelia tam, gdzie jego miejsce, czyli w koszu. Bo jak to kiedyś śpiewał lider Sweet Noise Glaca, dzisiaj mnie kochasz, jutro nienawidzisz. Ta linia jest bardzo cienka, bardzo. Szczególnie u fanatycznych włoskich kibiców. Dlaczego fanom Napoli tak ciężko przełknąć ten transfer? Przecież na boisku Kvaradona dawał z siebie wszystko, starał się, dał Neapolowi wielkie sukcesy. Dobrze te emocje kibiców wytłumaczył dziennikarz Matteo Bonetti. Kibiców Napoli irytuje to, że ich największa gwiazda domaga się odejścia z klubu w środku sezonu, w trakcie walki o mistrzostwo. Ale gdy spojrzy się na finanse, sześciokrotny wzrost pensji przy jednoczesnym pozostaniu w Europie, to jest to propozycja nie do odrzucenia. No właśnie, skupmy się na chwilę na wynikach osiąganych przez drużynę Conte w tym sezonie. Napoli lideruje w tabeli Serie A. Notuje kolejne zwycięstwa w lidze i właśnie w takim momencie największa gwiazda postanawia odejść. Dla wielu jest to prawdziwy policzek ze strony gruzińskiego pomocnika. Swojego rozgoryczenia zresztą nie ukrywał też trener ekipy z Neapolu. Czuję ogromne rozczarowanie, ponieważ przez te sześć miesięcy postawiłem go w centrum projektu.
dając mu do zrozumienia, że można zrobić coś ważnego. Współpracowałem z klubem nad przedłużeniem jego umowy, ale zamiast tego wróciliśmy do punktu wyjścia. Słowa Conte dolały jeszcze oliwy do ognia. Mało? No to posłuchajcie tego. Jeden z największych neapolitańskich dzienników, Il Mattino, napisał na okładce: myśleliśmy, że to miłość. W komentarzach kibice Napoli piszą o Kvaratskhelii per zdrajca, półpiłkarz, oszust, sprzedał się. Opuszczenie Napoli w styczniu, gdy drużyna jest pełna sił w walce o tytuł, to najgorszy wybór, jakiego mógł dokonać. To kwestia nie tylko pieniędzy, ale i szacunku do tych, którzy sprawili, że jesteś tym, kim dzisiaj jesteś, komentuje jeden z kibiców. O zdradzie Kvaratskhelii mówią w Neapolu dosłownie wszyscy. Nawet popularny autor kryminałów Maurizio De Giovanni. Ta cała sytuacja wyrządza drużynie ogromne szkody, a to dlatego, że dzieje się w styczniu. Nie pamiętam czegoś takiego, żeby drużyna z pierwszego miejsca w tabeli tak bardzo osłabiała się w styczniu. Przecież w styczniu trzeba będzie znaleźć następcę, trzeba będzie mu dużo zapłacić i trzeba będzie wpasować go w schemat drużyny. Takie szkody są po prostu niewybaczalne. Chcę iść i grać w P S G. Jestem w stanie zaakceptować takie słowa, ale nie w styczniu. To stawia drużynę w złej sytuacji. To Gruzin ciągnął nas do zdobycia Scudetto. Bardzo go kochałem. Każdy, kto jest kibicem Napoli, musi być wściekły. Czy Kwara jest tchórzem? Według mnie tchórzostwem jest odwracanie się tyłem w połowie wykonanej pracy. Jako kibic Napoli jestem zły na Kvaratskhelia bardziej niż na innych zawodników, którzy odeszli w przeszłości. Pozostali dokonywali wątpliwych wyborów, ale w momentach, w których Napoli mogło się odpowiednio wyposażyć. Teraz Napoli nie może się odpowiednio wyposażyć. Grubo, prawda? Tak jak mówiłem, z miłości do nienawiści. A jak to w takim razie jest z tymi pieniędzmi, jakie P S G zaoferowało Gruzinowi? Pozwólcie, że znowu posłużę się Matteo Bonettim, który napisał na Xie coś takiego. Średnio sześć milionów euro za sezon po podwyżce przez pięć sezonów w Napoli. W porównaniu do siedemdziesięciu milionów euro za pięć sezonów w P S G. Do tego zarobki mogą wzrosnąć nawet do osiemdziesięciu milionów za bonusy związane z wynikami. Sami odwalcie matematykę. No tak, porównując trzydzieści milionów euro za pięć sezonów na nowym kontrakcie z Napoli do nawet osiemdziesięciu milionów euro za pięć sezonów w P S G, jej. To znaczy, tu nie ma czego porównywać. Gigantyczna różnica, przepaść. I tak jak to Bonetti pisał, Kvaratskhelia zostaje w Europie, nie idzie do Arabii Saudyjskiej, a i tak dostaje kosmiczne zarobki, no po prostu deal życia. A przecież to nie jest tak, że Napoli nic z tego nie będzie miało. Na klubowe konta Paryżanie mają wpłacić aż siedemdziesiąt milionów euro. Do tego dojdą pewnie jeszcze jakieś bonusiki. Gigantyczny zastrzyk gotówki dla włoskiego klubu. Taki, który przecież pozwoli rozejrzeć się na rynku transferowym za godnym następcą gruzińskiej gwiazdy. A co na to całe zamieszanie jego główny sprawca, Kvaratskhelia? On stara się to wszystko zakończyć z taką dużą klasą. Postanowił pożegnać się nawet symbolicznie z muralem Diego Maradony, a do kibiców powiedział coś takiego w specjalnie nagranej wiadomości. Drodzy Neapolitańczycy, to trudne i bolesne, ale nadszedł czas, aby się pożegnać. Spędziłem tutaj niesamowity czas, a razem stworzyliśmy wiele wspomnień i doświadczyliśmy niezwykłych emocji. Neapol był moim domem, a dzięki każdemu z was czułem się tutaj jak u siebie. Cenię sobie podróż, którą przeszliśmy razem i jest to dla mnie bardzo poruszające. Nigdy nie zapomnę swoich pierwszych kroków na boisku, waszych okrzyków, was, kibiców, zawsze wyjątkowych, zarówno na własnym terenie, jak i na wyjazdach. Neapol to miasto, które żyje piłką nożną i cieszę się, że mogłem być częścią tej wspaniałej historii. Nauczyłem się tutaj tak wiele, zarówno na boisku, jak i poza nim. Dorosłem jako zawodnik i jako człowiek. Żegnam się, ale na zawsze pozostaniecie w moim sercu i mam nadzieję, że pewnego dnia spotkamy się znów. Wiem, że jesteście bardzo smutni, ale pewnego dnia opowiem wam wszystko. Chcę życzyć wam sukcesów, abyście mogli dać temu miastu i jego mieszkańcom Scudetto. Przyjechałem tutaj jako chłopak, o którym prawie nikt nie wiedział, a teraz opuszczam to miejsce jako mężczyzna, niosąc ze sobą miłość wielu ludzi, wiele zwycięstw i przede wszystkim mistrzowski tytuł. Z jednymi pożegnanie, a z drugimi powitanie. dwudziestotrzylatek w końcu zameldował się w Paryżu, dostał numer siedem i został pierwszym Gruzinem w historii P S G. Siódemkę przed Kwarą nosiły takie nazwiska jak Mbappe, Rabiot czy Menez. Czy okaże się szczęśliwa? Przekonamy się już niedługo. Bycie tutaj jest spełnieniem marzenia. Słyszałem wiele pozytywnych rzeczy o Paris Saint-Germain. Jestem niesamowicie dumny, że dołączyłem do tego wspaniałego klubu i nie mogę się doczekać, kiedy w końcu założę nowe barwy. Luis Enrique to jeden z najlepszych trenerów w historii tego sportu. Wiem, że pracując z nim dużo się nauczę. Jestem podekscytowany tym, że będę piłkarzem trenowanym przez Luisa Enrique. Chcę poznać naszych kibiców jak najszybciej to możliwe. Już nie mogę się doczekać tych wszystkich emocji, które będziemy wspólnie odczuwać. Cieszę się, że do nich dołączyłem. Już wkrótce się widzimy. W taki właśnie sposób dzień dobry powiedział Kwara swoim nowym kibicom. A czy ci pokochają go tak mocno jak ci z Neapolu? Jestem tego pewien, bo przecież Kvaratskhelia to boiskowy artysta przez bardzo duże A, który swoją grą potrafi poderwać z krzesełek na stadionie i z kanapy przed telewizorem. Neapol płacze, a Paryż świętuje. I tak to, moi drodzy, właśnie się kręci w tym świecie futbolu.